Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nasze ogłoszenia parafialne. Dzisiaj za godzinę nieco ponad o jedenastej jest pierwsza komunia święta dzieci ze szkoły katolickiej, o dwunastej trzydzieści wczesna komunia święta. O piętnastej trzydzieści nabożeństwo majowe, o dwudziestej medytacja karmelitańska, okazja do spowiedzi. Dzisiejsza kolekta przeznaczona jest na nasze Śląskie Seminarium Duchowne. Rozpoczęły się także i trwają przyjęcia do Śląskiego Seminarium. Swoje podziękowania przekazują księża, którzy w ostatnich tygodniach głosili u nas homilię. Ksiądz Adam Kępowicz zebrał dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt złotych, a ojciec Paweł Kombonianin w zeszłą niedzielę zebrał pięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt złotych. Dziękujemy za wszelkie ofiary. Do nabycia są goście niedzielne ekstra, które się już ukazały przed świętami, o świętym Józefie, całe poświęcone świętemu Józefowi w cenie dziewięciu złotych. Codziennie nabożeństwa majowe są o siedemnastej trzydzieści. Jutro uroczystość Niepoka- Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski. Po każdej mszy świętej odnowimy milenijny akt oddania Polski. Dodatkowa msza święta tego dnia jest o godzinie dziesiątej. Od wtorku obowiązuje poprzedni limit w kościele czterdziestu pięciu osób. Od przyszłej niedzieli nie będziemy już stawiali krówkomatu. Ciągle będziemy udzielali Komunii Świętej na zewnątrz kościoła w czasie każdej mszy niedzielnej. W tym tygodniu przypada pierwszy czwartek i pierwszy piątek miesiąca. Nabożeństwo do serca Pana Jezusa będzie po mszy porannej o ósmej, a wieczorem jest msza święta dla młodzieży o dziewiętnastej. Za tydzień będzie można oddać krew w ambulansie przed kościołem od dziewiątej do trzynastej i będą także msze święte z udzieleniem pierwszej komunii świętej według podanego za chwilę planu. Będą także próby i spowiedzi. Z tych powodów nie będzie od maja już mszy świętych dodatkowych o trzynastej trzydzieści, a także z powodu tych spowiedzi i prób przed pierwszą komunią w najbliższy oraz następny piątek i sobotę adoracja Najświętszego Sakramentu nie będzie przenoszona popołudniami do kościoła. Do jedenastego maja trwa w Sanktuarium Matki Bożej Piekarskiej wystawa poświęcona słudze Bożemu księdzu Janowi Masze. Ciągle można nabywać, zaopatrywać się w nasze albumy parafialne, fotograficzne, które są z tyłu kościoła. Ofiary za ten album są cegiełką na kościół.
Ksiądz arcybiskup zaprasza do świętowania jubileuszu małżeńskiego w takiej większej formie. Można to uczynić w niedzielę dwudziestego trzeciego maja albo w katowickiej katedrze Chrystusa Króla o dwunastej, albo w Rudzie Śląskiej w Sanktuarium Świętego Józefa o jedenastej trzydzieści. Należy się zapisać. W mediach naszych parafialnych jest podane, są podane kontakty i zapisy. Pierwsze komunie święte będą za tydzień. W sobotę o dwunastej część klasy trzeciej A ze szkoły numer dwa, o trzynastej trzydzieści część klasy trzeciej B z jedenastki, w niedzielę o jedenastej część klasy trzeciej A z jedenastki, o dwunastej trzydzieści część klasy trzeciej B z jedenastki i o czternastej część klasy trzeciej C również z jedenastki. Z powodu ograniczeń, limitów prosimy o obecność na mszach świętych pierwszokomunijnych ustalonych wcześniej osób, rodziny, znajomych, przyjaciół. Prosimy o udział na zewnątrz lub łączenie się przez transmisję online. Dziękujemy bardzo tym, którzy troszczą się o Kościół, za przygotowanie Kościoła na dzisiejszą niedzielę, paniom, panom za dezynfekcję, rodzicom dzieci wczesnokomunijnych, którzy także przygotowali ten Kościół i sprzątali go. Nawet dzieci to robiły przed tą niedzielą.